No cześć wszystkim. Dzisiaj bardzo fajna gra dla dzieci, a mianowicie można powiedzieć, przetłumaczyć to jako pamięciowe szachy. Gra bardzo fajna. Mamy tutaj właśnie okrągłą tackę, może być też kwadratowa. Mamy z każdego koloru po 4 piony. Kolorów jest 6. I mamy kostkę, którą wyrzucamy dany kolor i musimy znaleźć na planszy danego piona. Jak go znajdziemy, bierzemy go. Jak go nie znajdziemy, to go odkładamy na miejsce. No i tak długo gra trwa, aż wszystkie piony nie są ściągnięte właśnie z naszej planszy. Bardzo fajna gra pamięciowa, bardzo fajna, jeżeli chodzi o dzieci. Ona jest od 3. roku życia, więc tutaj w bardzo przyjemny sposób może się nasze dziecko rozwijać. W bardzo przystępny sposób. Wykonanie akurat tej gry, którą posiadam, jest bardzo fajne. Nie ma żadnych ostrych elementów. Piony też równo się trzymają. Jeżeli chodzi o kostkę, też bardzo fajnie wykonana. Nie ma z nią żadnych problemów. Naprawdę jestem pozytywnie zaskoczony tym, co otrzymałem. No, w przyzwoitej cenie, bo akurat ta gra dużo mnie nie kosztowała. Jak sami widzicie, już karton jest sfatygowany. Co chwilę jest wyciągana, przeciskana. Ostatnio właśnie bardzo jest w użytku ta gra, więc tutaj naprawdę jestem pełen podziwu, że taka prosta konstrukcja, taka prosta gra może sprawić tyle radości dziecku. A u mnie w domu bardzo szybko się okazało, że pamięć moich ratorośli jest genialna i po kilku ruchach i obserwacji, co się dzieje, potrafią bardzo szybko skojarzyć, gdzie są jakie kolory i bardzo często wygrywać ze mną, nie tylko ze mną. Grę bardzo polecam, bardzo fajna, super wykonanie. Pomysł też rewelacyjny jak dla mnie. Na pewno się nie znudzi. Na pewno wspomoże naukę oraz pamięć niejednego szkraba. No, tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Hej.